Czy to nasz pierwszy posiłek? Wspaniale! Wow, tort jest ogromny! Z chęcią bym ugryzła kawałek, ledwo się powstrzymuję. Spróbujmy go szybko. Nie spiesz się, Julie. Jeszcze nie spojrzeliśmy na karty. Trzymaj. Alex ma rację, zacznijmy od nich. Wspaniale, mogę polizać tort. A ja go ugryźć. Czyli ja nie mogę robić nic. Kurczę. Dajcie mi chociaż spróbować kremu. To wbrew zasadom, Julie, nie wolno! Pyszności. Nie waż się tego robić więcej, bo nie będę miał co lizać. Super, jest naprawdę pyszny. Chcę więcej. Wow, jak dużo kremu. Można go lizać bez końca. Wystarczy, Alex. Teraz moja kolej. Mila ma rację. Wystarczy ci na dzisiaj. Oj, wysmarowałem sobie nos kremem. Będę miał na później. Nie wiem jak wy, ale ja mam co jeść. Boże, jakie to jest pyszne. Teraz na pewno mnie nie zatrzymacie. Nie mogę na to patrzeć. Trzeba interweniować, zanim zje całe ciasto. Daj nam, proszę. Oczywiście, że nie. Nie chcę się dzielić. Tak? No to masz za swoje, Mila. Puść mnie, Alex. Masz teraz krem na całej twarzy. To nie jest śmieszne. Zaraz też dostaniecie trochę słodyczy. To jest to, czego chcieliście, prawda? Trafiłaś Julie prosto w oko, jakie to zabawne. Ej, co ty sobie wyobrażasz, Mila? To wasza wina. Kontynuujmy, mamy nowe danie.
No.
Tym razem ja otworzę.
Come on!
Nie mogę uwierzyć własnym oczom, to kaktus. Wygląda niesamowicie. Obawiam się, że jest zbyt kłujący. O tak, jak boli! Nie trzeba było go dotykać gołymi rękami. Dobrze, że mam plaster. Daj, zakleję ci palec. Dobra, dzięki. Co ja bym bez ciebie zrobiła, Alex? Proszę bardzo, tak jest znacznie lepiej. Wyciągnijcie karty. Super! Nie muszę go dotykać. Tylko nie to. Muszę go polizać. A ja muszę ugryźć. Chętnie to zobaczę. Do dzieła, Mila.
No.
Lepiej ty. Jestem gotowa ci ustąpić. A ja tobie, zaczynaj. Wystarczy, bo zaraz oszaleję. Zagrajcie i uczciwie zdecydujcie, kto zaczyna. To niezły pomysł. Spróbujmy, Julie.
Świetnie, wygrałam. Ty zaczynasz. Alex, po co w ogóle to wymyśliłeś? Byśmy sobie poradziły bez ciebie. Jak to boli! Cały język sobie podrapałam. Spójrzcie. To straszne! Po prostu zrobiłam wam kawał, a wy uwierzyliście. To nie jest zabawne, Julie. Poliż to jeszcze raz. Tylko nie to. Chwila, mam pomysł. Trzeba ogolić kaktusa, wtedy będzie niegroźny. Moim zdaniem ten tryb jest za słaby. Spróbujmy włączyć tryb turbo. No to mi się podoba. W ten sposób na pewno poradzę sobie z igłami. Patrzcie, to działa! Mogłabym zostać fryzjerką kaktusów. Wystarczy, wszystkie igły na nas lecą. Zrobione. Co tam mówiłeś? Ups, to było niechcący. Jasne. No poliż w końcu tego kaktusa. Dobra, dobra, nie denerwujcie się tak. Teraz z łatwością wykonam to zadanie. Gotowe. Nieważne jak bardzo się ociągam, w końcu nadeszła moja kolej. Muszę to zrobić szybko i zapomnieć. Fu, jakie to gorzkie! Nie podoba mi się to. Fajnie to obserwować. Mila, co ty wyprawiasz? Przepraszam, Alex, nie mogłam się powstrzymać. Niech to będzie dla ciebie nauczka. Nadchodzi nasze nowe danie. Ja sprawdzę. To ogromny chupa chups! Rewelacja! Jaki duży! Mam nadzieję, że uda mi się go chociaż polizać. Wymieszajmy odpowiednio karty, żeby było sprawiedliwie. Super! Mogę zjeść lizaka. Kurczę, a ja nawet go nie spróbuję. Hurra, ja mogę go polizać. To nie fair. Przestań się złościć, Mila. To nie pomoże. Wszystko już wiemy. Przepraszam, Alex, ale ja zacznę. Dobra, ustąpię ci. Auć, dlaczego rzuciłaś we mnie opakowaniem? Przepraszam, nie zauważyłam. Julie nie może ugryźć lizaka. Co ty robisz? Chyba oszalała. I tak nie dasz rady rozbić tego lizaka. Przekonamy się o tym. Wezmę młotek. Opamiętaj się, Julie, błagam cię. Nie do wiary. Młotek się roztrzaskał. Twój plan zawiódł. Daj mi tego lizaka. Wiem, jak sobie z nim poradzić. Polizać ja bym go tak mogła. No, trochę to potrwa. Już nie wiem, co robić. Może zrobię sobie manicure?
Gotowe. Co dalej? Spróbuję się zdrzemnąć. Nie, to nie działa. Alex, długo jeszcze. Przyspieszmy to. Mila, oddaj mi tego lizaka. Proszę. Nie chciałam go zabierać. Chciałam tylko trochę pomóc. Fajny wynalazek. Dzięki temu mogę zjeść lizaka o wiele szybciej. Super. Kurczy się. Niewiele już zostało. Takiego czupa chupsa dam radę zjeść. Daj mi go. Jest taki mały. Ciesz się, że w ogóle trochę zostało. Dzięki, Alex. Co to jest? Tu jest coś oprócz lizaka. Wiem, to guma. Super. Kurczę, mogłem ją mieć. Julie, lepiej nie nadmuchuj tak wielkich balonów. O nie, balon pękł. Alex, wygląda na to, że miałeś rację. Julie zaplątała się w gumę. Chyba tu śmierdzi czymś zgniłym. Myślę, że zapach wydobywa się spod pokrywki. Fu, Julie, masz rację. Aż strach sobie wyobrazić, co tam jest. Fu, śmierdząca ryba. A ktoś będzie musiał jej spróbować. Lepiej więc, żebyśmy szybko zaczęli działać. O nie, muszę ją polizać. A ja będę musiał ją ugryźć. A ja nic nie muszę, jestem szczęściarą. Hurra! Aj, moja głowa. Myślę, że nie ma powodów do radości, Mila. Skoro tak się denerwujesz, Alex, to pozwól, że ja zacznę. Fuj, do tej ryby nawet lepiej się nie zbliżać. Nie chcesz jej polizać? To nie przejdzie. Dobra, dobra, gramy według zasad. Nie, zmieniłam zdanie. Lepiej nie będę lizać tej ryby. Dlaczego? Bo się boję. Ale nie jestem tchórzem. Spróbuję jeszcze raz. Alex, puść mnie! Ja tylko pomagam ci wykonać zadanie. Nie prosiłam cię o pomoc. Teraz twoja kolej. I na pewno od tego nie uciekniesz. Dlaczego to zrobiłaś, Julie? To obrzydliwe. Teraz jesteśmy kwita. Proponuję, żebyśmy szybko sprawdzili, co jest w środku. Zgadzam się. To wszystko? Jedno ciastko dla naszej trójki? Jakoś mało, nie? Co robimy?
Okay.
Chyba wiem. Nadszedł czas, aby wyciągnąć karty. Kurczę, nawet nie spróbuję. Masz pecha. Chyba że zrobię to szybko. Nie, nie. Nie dotykaj naszego ciastka. Teraz ja wyciągam kartę. Hurra, mogę je ugryźć. No to oznacza, że ja będę musiała je polizać. A tak chciałam je zjeść. Tylko ja mam szczęście. Chociaż mam pewien pomysł. Samantha, może ja zacznę? Śmiało, i tak nie możesz go zjeść. Może nie mogę go zjeść, ale mogę wylizać najlepszą jego część, biały krem.
Co? Nawet nie zostawiłaś go dla mnie? Nie martw się, specjalnie dla ciebie przygotowałam trochę śliny. Proszę bardzo, smacznego. Możesz już jeść.
Come on!
To straszne, to takie obrzydliwe. Fuj, czuję się, jakby pies polizał mnie po buzi. Ej, a co to ma wspólnego ze mną? To jest ohydne. Czas sprawdzić, co tam jest. Mogę ja? Zobaczmy, co tam jest. O nie, to chyba kaktus. Może będzie czekoladowy. Trzeba to sprawdzić. Nie, to boli. Jest prawdziwy. To straszne, to igły. Wiem, jak mogę ci pomóc. Tak się składa, że mam przy sobie kilka plastrów. To jest dokładnie to, czego teraz potrzebujesz. Dzięki, Jack, jesteś prawdziwym dżentelmenem. Wygląda na to, że nadszedł czas, aby wyciągnąć karty. Tylko nie to. Hurra, wygrałam! Nie dotknę go. Ojej, a ja będę musiał go polizać. A ja muszę go ugryźć, to okropne. Tak, zwłaszcza, że zaczynasz. Ja? Dlaczego ja? Ty jesteś pierwszy. Nie, ty. Jak dzieci. To jest twoje, nie, twoje. Stop! Mam tego dosyć. Dlaczego nie załatwicie sprawy w prostszy sposób? Zagrajcie. Dobry pomysł, gramy. Chyba wygrałam. No więc, Jack, będziesz pierwszym, który poliże to paskudztwo. Przynajmniej tak jest sprawiedliwie. To naprawdę boli, aj! Ojej, biedny Jack. Dajcie spokój, to był żart. Język nie jest prawdziwy. Głupi żart. A teraz musisz polizać kaktusa na serio. No dobrze, spróbuję. Chociaż po co ryzykować? Mam pomysł, jak sprawić, żeby kaktus był zupełnie nieszkodliwy. Dzięki temu nie będzie kłuć. Ej, ostrożniej! Wszystko leci prosto na nas. Jestem cała pokryta igłami. Nie narzekajcie, przynajmniej teraz mogę w spokoju polizać kaktusa. A Amber może go ugryźć. Dobra, daj mi go spróbuję. Nie biorę w tym udziału, ale wciąż jestem cała w igłach. Fuj, nawet ogolony kaktus smakuje obrzydliwie. Jest ohydny. Dlaczego znowu ja? Co to ma wspólnego ze mną? Ojej, przepraszam. To wszystko jej wina.
Co to za zapach? Wydaje mi się, że zapach wydobywa się spod pokrywki. Musimy się dowiedzieć, co tam jest.
P-U.
Okay.
O, tego właśnie się bałem. To ryba. Fu, ohyda. I to paskudna ryba. Dobra, losujemy karty.
Oh no!
Będę musiał ją polizać. Hurra, ja nic nie muszę robić, jestem szczęściarą. Co to było? Nieważne.
Okay.
Czyli ja muszę ją ugryźć. Nie, nie zgadzam się. Tak, tak. To trudniejsze niż myślałem. Boję się. Ale muszę. Mogę to zrobić. Jeszcze tylko minutka.
P-U.
No nie będziemy tyle czekać. Pomogę ci. No ale zabawne. Fu, ohyda. Jak mogłaś? Odegram się. Proszę, jedz swoją rybę. Gryź. Co zrobiłeś? Nie byłam na to gotowa. Będę chora. Fu, jak to śmierdzi. Ale to nie wszystko. Masz jeszcze całe pół ryby. Odczepcie się ode mnie. A, to bolało. Dlaczego to zrobiłaś? Otwórzmy razem. Dobra. Jaki ogromny tort. Chcę go zjeść. Jeszcze nie teraz. Najpierw karty. Już czekają, bierzcie. Super. Mogę polizać to wszystko. Hurra, ja będę go jeść. Kurczę, ja nic nie będę robić. Chociaż czemu miałabym cierpieć? Ja też mogę spróbować ciasta. O, jest pyszne. Mogłabym jeść ten tort do ostatniego okruszka. Trzymaj się od niego z daleka. To nie jest twoje ciasto. Chciwusy, moglibyście się podzielić. Dla nas samych nie wystarczy. Mógłbyś się zatrzymać? Właściwie to też jest moje ciasto. Jakie to pyszne. Dosyć! Trzeba się dzielić.
What?
Co ty? O, mam jeszcze trochę ciasta na nosie. Super. Miałeś rację, tort jest niesamowity. Samantha, może podzielisz się z nami? Jeszcze czego? To moje ciasto, zrozumiano? Tak? No to smacznego. Co ty zrobiłeś? Dopadnę cię.
Pożałujesz tego. Niepotrzebnie to zrobiłeś. Ej, nie trafiłaś. Przesadziłaś. Myślę, że dobrze na tobie wygląda. Ciekawe, co jest w środku? Ups, to chyba niezbyt dobrze smakuje. To okropne. Ochyda. Straszne. O nie, a ja go muszę zjeść. Hurra, ale fart. A co ze mną? Dobra, polizanie tego sera nie będzie takie trudne, jeśli zacisnę nos. To naprawdę nie jest takie straszne. Co się stanie, jeśli zdejmiemy spinacz? Sprawdźmy. Fu, to jest obrzydliwe. Oddaj mi moją ochronę. Jack, teraz ty. O nie, nie mogę tego zjeść. To obrzydliwe.
P-U.
Ale będziesz musiał. Dlaczego to właśnie ja mam pecha?
Oh no! Ew, gross!
To jest takie paskudne. Nareszcie świeże powietrze. Zgadzam się. Za wcześnie się cieszycie, nie czuję się najlepiej. O nie, znów ten smród. Pomóżcie mi! Przewracam się, ratujcie mnie! Ups, to nie moja wina. Przyjrzyjmy się razem. Fajnie, huba buba. Tak, pozostaje tylko wyciągnąć karty. Co ja mam? Kurczę, nie będę mógł nawet polizać.
Okay.
A ja będę żuła gumę, ale ekstra. Będę lizać? Gumę przecież trzeba żuć. Łap, zaczynasz. Dobra, mam nadzieję, że smakuje naprawdę dobrze. No to spróbujmy.
Bingo!
Myślę, że najlepiej poczuję jej smak, jak poliżę ją po całej długości. Zepsujesz mi gumę! Może wystarczy? Daj mi to! No i proszę, jest cała w ślinie. Przynajmniej była dobra. Nie, nie będę tego żuła, to jest obrzydliwe. Ej, a co ja mam z tym wspólnego? Fu, co za ohyda.
Kurczę, mam tylko małą porcję frytek. Nie najem się tym. I nie musisz. Powinnaś się trochę odchudzić. A ja nie potrzebuję żadnych diet, więc mogę mieć więcej frytek.
Okay.
Ja też. Nigdy nie widziałam tak gigantycznych frytek. Ojej, one naprawdę są ogromne. Ale zaczynamy od osoby, która ma najmniejszą porcję, czyli od Julii. Dobra. Nawet jeśli frytki są małe, to i tak są bardzo smaczne. Wymyśliłam naprawdę fajny sposób na ich zjedzenie. Z pensetą i lupą czuję się jak prawdziwy Sherlock Holmes. Uwaga, badam sprawę zaginionej frytki. Gdzie ona jest? Znalazłam w moich ustach. To jest naprawdę dobre. Ja też nie mogę się doczekać, żeby spróbować.
Okay.
No to może się ze mną podzielisz? Nie ma mowy. Obawiam się, że sam się nie najem taką porcją. Chciwus. To może do smaku chciałbyś keczupu? Pewnie. Dziękuję bardzo, Julia.
Okay.
Nie ma za co. Taki stary żart wciąż działa. Zobaczymy, czy polubisz swoje frytki z ostrym sosem. Sprawdźmy, czy teraz frytki są lepsze. Aj, dlaczego one są takie ostre? Ostre? Dziwne. To na pewno nie z mojej winy. Pomocy! Ugaście mnie! Już się robi. Co może być ważniejszego niż uratowanie przyjaciela przed ogniem? No i jak? Lepiej? Tak, ale wszystkie frytki są spalone, więc nie mam nic już do jedzenia. I dobrze, bo to moja kolej. Siedzę już całe wieki i czekam, aż wreszcie będę mogła zjeść moje gigantyczne frytki. Niestety jedzenie tak dużych frytek nie jest zbyt wygodne, dlatego najlepszą opcją jest przerobienie ich na frytki o regularnych rozmiarach. Naprawdę nie sądziłam, że będzie ich aż tak dużo. Udaje mi się. Okej. Tych frytek jest naprawdę bardzo dużo. Dużo? Więc my też możemy spróbować. Super. Spróbujmy. Ej, nie pozwoliłam. Ręce precz od moich smakołyków. Wiecie, jaka jestem głodna? Nie mogę się doczekać, aż sama to zjem. Więc nie przeszkadzajcie mi. Dobra, zaczynam. Jak ona apetycznie to je! To jest takie pyszne, a wy możecie tylko patrzeć i zazdrościć.
Może spróbujemy zabrać część frytek? Nic się nie stanie. Ej, co wy robicie? Oddajcie mi moje frytki. Mam żelkowe oko. Niestety niezbyt duże. Ja też mam oko, ale moje jest znacznie większe. Czyli moje będzie największe. Zgadza się. Uwielbiam żelkowe oczy. Jakie mam szczęście. Julia nie ma. Można połknąć jej oko w sekundę. To nie jest śmieszne. To nie moja wina, że dostaję takie maleństwa pod pokrywką. Chociaż nawet gałkę oczną można zjeść szybko i bardzo fajnie. Brawo! Mogłabyś pracować w cyrku. Dzięki, starałam się. Spójrzcie, w środku żelka jest pyszny syrop. Co za niespodzianka. Skoro Julia skończyła, to teraz moja kolej. Peter, dasz mi chociaż spróbować swojego żelka? Proszę. Spróbować? Jeszcze czego? Specjalnie będę jadł tak, żebyś to widziała. Zrozumiano? Ale tak nie można. Oddaj mi, to moje oko. Jakie twoje? To moje i tylko moje, okej? Oj, przepraszam, nie wiedziałam, że jest takie delikatne. Ale nie martw się, wiem, jak ci to wynagrodzić. Aby cały syrop nie rozlał się na podłogę, mam łyżkę. Specjalnie dla ciebie.
What?
Dzięki, łyżka się przyda. Naprawdę mi pomoże.
Cool!
No i po wszystkim. Prawie skończyłem. Pyszności. Vivian, tylko ty zostałaś. Chętnie spróbuję tego przysmaku. Wygląda, jakby to on ciebie próbował. Rzeczywiście. Ej, słyszycie mnie? Pomocy, to oko nie chce mnie puścić. Nie martw się, wyciągniemy cię z tego słodkiego więzienia. Uff, dziękuję. Zjedzmy to razem. No dobra. Ale dla mnie będzie najwięcej.
Okay.
Popyt. Tylko znowu mam najmniejszy. Julia, nie martw się, to po prostu twoje przeznaczenie. A mój popyt jest w regularnym rozmiarze. I jestem szczęśliwy. Regularnym? To nie jest popyt, to jakaś dziecięca zabawka. Chcecie zobaczyć, co to jest prawdziwy popyt? Proszę. To się nazywa popyt. Kogo obchodzi, jaki ma rozmiar? Każdy popyt może pomóc na stres.
Niestety moje palce są za duże na takie maleństwo. Ale nie szkodzi. Nadal mogę się nim bawić, gdy założę specjalne nakładki na palce. Są takie małe i takie urocze. Z łatwością można nimi naciskać popyt. <laughs> Widzę, że zrobisz wszystko, żeby pobawić się popytem. O nie, spadły! Co mam teraz zrobić? Nie wiem. A ja wiem, chyba mam genialny pomysł. Popyt to nie tylko zabawka. To także bardzo ładny dodatek. Zresztą takim maluchem nie tak łatwo się bawić, ale może być świetną ozdobą do włosów. Wow, podoba mi się. Nawet o tym nie myśl, to jest moje. Dziewczyny, nie kłóćcie się, lepiej patrzcie, jak ja bawię się moim popytem. To jest naprawdę kojące. Ale jest jeden problem. Robi się nudno. Aby tego uniknąć, warto zrobić z popytu coś nieco bardziej użytecznego. Co ty robisz? Wycinasz? To bardzo proste. Z popytu można zrobić stylowe etui na iPhone'a. Jakie fajne! Wiedziałem, że to genialny pomysł. A co ja mam robić? Wszyscy wykombinowali coś zabawnego z popytami. A ja tylko siedzę i patrzę na niego. Wiem, nie będę gorsza. Ja też mogę zrobić coś niezwykłego. Ciekawe, co chcesz zrobić. Kapelusz? Bluzkę? A może buta? Pudło! Z popytu można zrobić kolorową i bardzo stylową torebkę. Prawie skończyłam. Co o tym sądzicie? Całkiem niezła! Daj mi ją, ja też chcę. Nie ma mowy. Ona jest moja. Ach, te dziewczyny! Muszę się trochę odstresować.